Jak widać, Ursus został już postawiony na napędzie. Tak to wygląda. Prezentuje się całkiem nieźle. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tak. Po założeniu napędu okazało się, że sworzeń do skrętu, ten co tutaj dorabiałem, był za długi. Musiałem go obciąć większą połowę, ponieważ za mocno jak skręcałem się uginał tak o, w ten sposób. Teraz jest w miarę dobrze, tak jak być powinno. Troszeczkę mnie poniesło z długością tego sworznia, no ale poprawiłem to, jest dobrze. Jak do tej pory koszt całego napędu wyniósł mnie 4000 zł. Także całkiem, całkiem nieźle. Jeszcze zostało tylko przerobić wał od UAZ oryginalny, przedłużyć i dokupić przystawkę. Powinienem zamknąć się w jakimś 6000 zł. Tak myślę przynajmniej. Wszystko wyjdzie w praniu. Tak, następna rzecz. Wymieniłem wentylator na zetorowski. Oryginalny to jest w ogóle jakaś porażka. Połowa łopatek co w Zetorze. Wentylator jest od Zetora 7211 dokładnie. Tak. Tu sobie założyłem zegar ciśnienia do ładowania. Ta turbina ładuje mi 0,8 bara dokładnie. Turbina jest BMW. Bodajże 2.0 BMW jakaś, nie wiem jaki to model był dokładnie. Także tak się to prezentuje. Lepiej nie dalsze, czas zacząć. Tak. <clears throat> Felgi przerabiałem tak samo. Felgi są z Ostrówka. Dobrze, jak dobrze pamiętam. No i tak to się prezentuje. Co tu jeszcze?
Co tu jeszcze powiedzieć o tym małym ulepiku? <clears throat> No, dodałem dziś jeszcze taki fragment wydech, żeby bardziej gwizdała. Być może dodam fragment z filmiku, jak teraz chodzi. Albo i nie dodam. Zobaczymy. Tak. Jeśli ktoś ma namiary na kogoś, kto dorabia lub ma na sprzedaż przystawkę, to chętnie bym prosił o kontakt w komentarzu. Na pewno się dogadamy. Tak to tu wygląda.
Kolejną rzeczą, którą na 100% tu zamontuję, to będzie wspomaganie. Nie wiem jeszcze, jakie to mam zamontować. Hydrauliczne lub elektryczne. Nie mam pojęcia. Ale na pewno będzie założone. Bo to jest normalnie porażka. Jak tym się skręca teraz ciężko, to jest nie do opisania. Tak. Drugą rzeczą pogorszył się już skręt. To znacznie. Ktoś, kto ma napęd UAZ-a, wie, o co chodzi. Tak, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To jest mój ulepik.